Kilkadziesiąt kilometrów od mojego miasta leży mała wioska otoczona górami. Zimą przyjeżdża tam bardzo dużo młodych osób, głównie dlatego, że mogą pić i hałasować do woli, nie przeszkadzając zbyt wielu ludziom. Mój wujek kupił tam niedawno dom, więc poprosiłem go, żeby pozwolił mi spędzić w nim weekend wspólnie z moimi pięcioma znajomymi. Dom miał dwie sypialnie, a w każdej z nich były trzy pojedyncze łóżka. Wieczorem, po dłuższym spacerze, postanowiliśmy się zrelaksować i obejrzeć coś na YouTubie. Niestety w salonie nie było kanapy, więc wzięliśmy parę materacy z łóżek. Jeden z moich kolegów, Wiktor, wyszedł zapalić, a zaledwie parę minut po jego wyjściu usłyszeliśmy pukanie do okna. Początkowo lekko się przestraszyliśmy, ale po chwili uświadomiliśmy sobie, że to na pewno Wiktor. Siedzieliśmy na materacach, niemal przy samej podłodze, a z tej perspektywy ciężko było zauważyć, kto stoi w oknie. Postanowiłem wstać i to sprawdzić. Za oknem stał mężczyzna, co prawda całkiem podobny do Wiktora, ale był znacznie od niego starszy. Gdy tylko uświadomiłem sobie, że to nie jest Wiktor, zamarłem z przerażenia, wymieniając się spojrzeniami z nieznajomym. Po chwili powiedziałem do reszty, że to nie Wiktor. Wszyscy spojrzeli na mnie, czekając na moją reakcję, ale nic nie przychodziło mi do głowy. Nieznajomy stał tak w milczeniu, aż w końcu powiedział: Niedaleko tu jest bar, potrzebujemy perkusisty, aby móc zagrać koncert. Ktoś z was może gra na perkusji? To był dziwaczny zbieg okoliczności, bo umiem grać na perkusji, ale nie przyznałem się i odpowiedziałem mu przecząco, a ten po chwili odszedł. Zaraz po tym wrócił Wiktor i wszyscy zaczęliśmy się śmiać z tej niezręcznej sytuacji. Znajomi postanowili spać we czwórkę w jednej sypialni, zostawiając mi i dziewczynie, z którą zaczynałem wtedy lepiej się dogadywać, pokój tylko dla siebie. Wszyscy poszliśmy spać, jednak parę godzin później dziewczyna obudziła mnie i powiedziała, że coś słyszała. Kazałem jej zamknąć za mną sypialnię i poszedłem sprawdzić źródło hałasu. Przechodząc obok drugiej sypialni, zastanawiałem się, czy kogoś obudzić i wziąć go ze sobą, jednak w tym samym momencie usłyszałem coś za oknem w kuchni. Starałem się robić jak najmniej hałasu. W kuchni znalazłem nóż, więc postanowiłem go wziąć, kiedy nagle drzwi wejściowe do domu otworzyły się. Moim oczom ukazał się ten sam mężczyzna, który wcześniej stał w oknie. Staliśmy w bezruchu, patrząc się na siebie przez jakieś dziesięć sekund. Jedną ręką wciąż trzymał klamkę, a drugą włożył pod kurtkę, chcąc prawdopodobnie wyciągnąć jakąś broń. Wtedy podniosłem nóż do góry i dałem mu do zrozumienia, że to nie jest dobry pomysł. Kuchnia była mała i staliśmy stosunkowo blisko siebie, więc wiedzieliśmy, że tak bezpośrednia walka mogłaby się źle skończyć dla nas obu. Ze stoickim spokojem i najciszej jak potrafiłem, powiedziałem mu: odejdź.
Ten patrzył na mnie jeszcze przez parę sekund, po czym zamknął drzwi od zewnątrz. Następnie wróciłem do łóżka, mówiąc dziewczynie, że to nic takiego. Nie spałem resztę nocy. Z rana przed odjazdem zapytałem wujka i kuzynów, czy mieli tu kiedykolwiek jakichś dziwnych gości, na co wujek powiedział, że jedyną osobą, która przychodzi tu po nocach, jest jego starszy sąsiad, który śpi u niego, gdy żona nie chce go wpuścić pijanego do domu. Co roku moi znajomi pytają mnie o wolny termin w domku mojego wujka, jednak ja zawsze wymyślam jakąś wymówkę. Na szczęście nigdy nie musiałem im mówić, co wydarzyło się tamtej nocy. Nie chciałem ich niepokoić.